Cześć kochani, to Agnieszka. Dziwnie trochę <laughs> wyglądam pewnie z tym bobkiem i w tej opasce, ale opaska jest zasadą y, filmów Mierzymy obuwnicze, tak sobie postanowiłam, że zawsze tą opaskę będę zakładać, niezależnie od wszystkiego, także dlatego ona znajduje się na mojej głowie. I słuchajcie, robimy dzisiaj mierzymy obuwnicze na lato i mam pięć par butów, czyli chyba najwięcej jak do tej <laughs> pory, jeżeli chodzi o takie mierzymy. I mam tutaj takie buty, przy których nie mogłam się powstrzymać <laughs> po prostu, żeby ich nie kupić. I mam też coś, przy czym też się nie mogłam powstrzymać, bo już Wam pokazywałam te buty, ale były na mnie w złym rozmiarze, w sensie rozmiar nie pasował i musiałam kupić je po prostu w dobrym rozmiarze i je mieć. Także jeżeli jesteście ciekawe, co ja dzisiaj tutaj mam, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, to oczywiście zostawiajcie kciuka w górę. Możecie też subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście śledzić mnie na Instagramie. I zaczynamy. Tak, tak jak powiedziałam, mam jedne buty i nie mogłam się powstrzymać, żeby ich nie kupić, to fakt. Mam drugie buty, <laughs> które musiałam kupić w lepszym rozmiarze, ale mam też trzy pary butów um, O K B. Ha, ha, ha. Jak mnie oglądacie, to wiecie, co to jest za marka. O K B to są buty coś a la Melissa, um, też z tworzywa odpowiedniego, Mikroplast się konkretnie nazywa. No i to jest właśnie amerykańska marka i um, oni też robią fajne buty. Moje ulubione sandały letnie są właśnie z O K B i dzisiaj zamówiłam sobie między innymi um, te same sandały, ale w innej wersji kolorystycznej i od nich zaczniemy. Tak, i jak zwykle pokazuję pudełko O K B, bo uwielbiam te pudełka, one są w takim morskim kolorze e, i zaglądamy w takim razie do środka. O, tym razem jest ptaszek i e, kwiat magnolii, chyba to są magnolie. Dobra. I wyciągamy buty. Buty jeszcze były niemierzone w ogóle w żaden sposób i już y, wyciągam zaraz. One są... A, mają takie zabezpieczenia zawsze właśnie te sandały, bo to są sandały. Ale szeleszcze okrutnie. Tak, i mam te buty w wersji nudziakowej, tylko z innym zdobieniem z przodu, natomiast te są białe. Stwierdziłam, że białe całkiem fajnie będą siadały do moich ostatnio kupowanych dodatków, jakichś torebkowych, ubrań i tak dalej, właśnie w takich jaśniejszych kolorach. I bardzo mi się spodobał motyw tego piórka. Mam nadzieję, że to będzie widać. Poczekajcie, muszę się zasłonić. Dobra, zasłoniłam się. Mają takie właśnie jakby um, złote, nie wiem, nie guzik, nie chcę mówić guzik, bo ja guzików nie lubię, blaszki, może tak. I z tego wystają piórka. I to jest chyba jakaś sztuczna skóra, coś w tym stylu i to jest fajnie doczepione. I to jest w ogóle taki model um, japonkowy. Ja je mam w rozmiarze trzydzieści siedem i mam nadzieję, że to jest dobry rozmiar, ponieważ spada mi bluzka, ponieważ um, tamte, które mam, chyba są trzydzieści siedem, właśnie sobie nie sprawdziłam, <laughs> ale tak coś kojarzę. Mam nadzieję, że wzięłam dobrze, e, dobry rozmiar i w ogóle popatrzcie jeszcze na podeszwy, pokażę Wam, bo one mają zawsze jakieś fajne wzorki, kwiatki. Tutaj mamy znowu magnolię, zdaje się.
Także e, coś takiego. Są zapinane i w ogóle one są bardzo wygodne, bo dla mnie przynajmniej, bo to są buty, które on, mają pewien ciężar, może tak, ale ja na przykład w ogóle ich nie czuję na stopie, aczkolwiek jak je pokazywałam wcześniej, właśnie te wcześniejsze, które miałam, to ktoś tam napisał, że dla niego nie były zbyt wygodne, więc wiadomo, każdemu co innego, ale dla mnie to są rewelacyjne buty i doskonale o tym wiecie, jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu. Także słuchajcie, co by tu więcej o nich powiedzieć? Może powiem już, jak założę i Wam pokażę, jeszcze jakieś rzeczy mi przyjdą do głowy już, żeby nie machać tylko butami. Mierzymy. Dobra, słuchajcie, tak się prezentują te sandałki i są dobre, są w dobrym rozmiarze, bardzo mnie to cieszy, bo nie byłam pewna po prostu, co z nimi będzie. Także tak wyglądają. One są takie, że są tutaj zawsze troszkę luźniejsze, a poza tym to tworzywo jest takie, że popatrzcie, ono się rozciąga, więc na przykład jak mamy troszkę szersze stopy, to też się fajnie dopasuje do stopy, do rozmiaru stopy. Ja je bardzo lubię, bardzo lubię ten model, to jest mój w sumie ulubiony model z O K B, właśnie te sandałki. I uwielbiam chodzić w nich w lecie. O, widzicie? Odbijają się jeszcze ten światło z lampy. A w ogóle long story, <laughs> dlaczego mam... Nie, inaczej, long story short, dlaczego mam dwa różne kolory na paznokciach? Ponieważ w jednej <laughs> stopie zeszły mi paznokcie, bo sobie niechcący zahaczyłam o skórki, nie zauważyłam i po prostu nie utrzymało mi się mani, więc sobie jedną stopę całkiem zmieniłam, a w drugim jeden <laughs> paznokieć też mi tam nie wytrzymał, więc sobie jednym zmieniłam, także jestem taka trochę kolorowa dziwnie, jedna stopa taka, druga stopa taka. Ale dobra, słuchajcie, no i te buty są bardzo wygodne, ja je bardzo lubię, popatrzcie. One też może niekoniecznie będą na jakąś bardzo szeroką stopę, bo ja mam takiej przeciętnej tęgości stopę, przeciętnej szerokości też i są takie, no że jeszcze jest trochę miejsca, ale, ale myślę, że są właśnie tak typowo ok. Bardzo mi się podobają w tej białej wersji. Jeszcze Wam tutaj z bliska pokażę te detale, jakie są fajne. Ładne bardzo są te buciki. Najsik. Także dobra, teraz już idziemy dalej. A teraz druga para. I drugą parę już nosiłam, ponieważ nie <laughs> mogłam się powstrzymać. Czekałam jeszcze właśnie, jak mi przyjdą te um, O K B, żeby Wam pokazać. One sobie tak leżały, leżały i mnie kusiły. I to są klopki z Zory. Klapki z Zary, <laughs> innymi słowy. Błękitne. One generalnie przez większość czasu są wyprzedane w tym kolorze na Zarze. Od czasu do czasu się zdarzają i ja właśnie kiedyś weszłam na stronę i zobaczyłam, że jest rozmiar trzydzieści siedem polecany z, przez Zarę dla mnie, bo sobie tam ustawiłam w ich aplikacji, żeby mi dopasowywało rozmiary, więc je zamówiłam. One kosztują sto trzydzieści dziewięć złotych i z tego co kojarzę, to ta góra to jest skóra, a to jest już sztuczna skóra. I powiem Wam, że one są mega wygodne. Jeżeli mnie śledzicie na Instagramie, to mogłyście widzieć właśnie na moim Insta Stories, że je pokazywałam, jak je pierwszy raz założyłam, pochodziłam w nich parę godzin. To są też po prostu podobnie jak te O K B Super wygodne klapki. Czy się komuś podobają, czy nie, no to wiadomo, że to już jest kwestia gustu, estetyki. Ja wiem, że jest bardzo dużo osób, które są przeciwne ściętym noskom w ten sposób i tyłom zresztą też, w taki kwadratowy sposób, że one są siermiężne i tak dalej, ale powiem Wam, że jak je zakładam, to po prostu jest mi wygodnie, fajnie się czuję, także są dla mnie spoko. Ja je mam w rozmiarze też trzydzieści siedem. Tak, mówiłam zresztą. I one są na stronie w czerni jeszcze i w takim ekri, niby bieli, takiej złamanej bieli. I w tamtych kolorach ym, są dostępne wszystkie, z tego co widziałam. Natomiast te błękitne jest ciężej dopaść, ale jak się nad nimi zastanawiałyście, to zdecydowanie. Dobra, słuchajcie, pokażę Wam teraz, jak wyglądają na nogach. No właśnie, i teraz kwestia tego, co kto lubi, no bo popatrzcie, one wyglądają tak, mogą się wydawać właśnie takie, wiecie, siermiężne, takie łopaty z przodu, ale ja się naprawdę fajnie w nich czuję, w tych klapkach, po prostu są fajne. I jeszcze ta część jest taka jakby puszyście, ym, jakby to nazwać, one są takie mięciutkie, takie poduszeczkowane te paski, które są tutaj na krzyż w tych klapkach. Także dla mnie są bardzo, bardzo wygodne. I zastanawiałam się w ogóle, czy ta część, gdzie tutaj jest ten napis Zara, nie wiem, czy go widzicie, czy nie, ale jest tutaj napis Zara. Czy ten napis po prostu nie będzie gniótł po stopie, ale nie zauważyłam nic takiego. Także widzicie, one się też tak gniotą tutaj z przodu na tym, jak się je odłoży. O, widzicie? Coś takiego, mną się, tak? Ale w sumie jak się je zakłada później właśnie na nogi, no to nie ma czegoś takiego. Także są bardzo spoko, też y, bardzo je lubię. Myślę, że będę nosić pomiędzy innymi oczywiście moimi <laughs> butami i te, i tamte. Dobra, idziemy dalej. A teraz idziemy... O, opaska mi... A! Opaska mi... Opaska mi się zjeżdża. Teraz słuchajcie, kolejne O K B. Mam dzisiaj trzy pary O K B. I wyciągamy, które tu są. O! O! Myślałam, że będą <laughs> różowe. Okej. Może coś nie tak link wysłałam, bo y, ja oczywiście, jest to zawsze w opisie, słuchajcie. Y, ja te buty dostaję od y, O K B na zasadzie barteru i te, jak pokazuję, to jest barter. Zawsze w opisie szukajcie informacji. Jak coś jest w jakiejkolwiek formie współpracy z kimkolwiek, to w opisie zawsze macie tą informację. No chyba że powiem gdzieś na początku w filmie ym, i to jest tak wyraźnie zaznaczone, no to wtedy tej informacji nie ma. Dobra, słuchajcie, y, wydawało mi się, że zamawiałam różowe, blado-różowe, a przyszły mi w takim żółtym kolorze. E, tak. <laughs> A może pomyliłam link po prostu. I to są ciekawe bardzo buty, bo to są baleriny, ale one są inne, słuchajcie, niż... Bo te takie też mam, właśnie w tym kształcie takich zwykłych balerin, ale ten mikroplast w tych, które ja mam, jest sztywny i taki błyszczący. A te są y, jak z Axi, mięciutkie i matowe właśnie jest to tworzywo, ten mikroplast.
I tutaj mamy kwiat magnolii. A, to stąd te magnolie się wzięły z tej kolekcji, słuchajcie. No tak, bo one są przecież na tych balerinach też, także to jest chyba taki wyznacznik e, sezonu. I tutaj mam rozmiar trzydzieści osiem, bo ym, ten fason, tak jakby balerin z O K B, ja noszę trzydzieści osiem. One są troszkę na mnie zawsze luźne, ale trzydziestki siódemki pamiętam, jak pierwszy raz mi przyszły, e, no to musiałam wymienić, bo były po prostu za ciasne. Także coś takiego. Kurczę, nie wiem, jak ten kolor akurat z moją karnacją się będzie zgrywał. Um, ale no, no dobra, spoko. A, popatrzcie, co Wam nie powiedziałam wcześniej. Tutaj mamy w ogóle takie wypustki, które masują, jak się chodzi. Także <laughs> czadzior. E, tak, także słuchajcie, zmierzmy je. Aczkolwiek one mi się wydają, kurczę, większe niż tamte, które mam. Trzydziestki ósemki, ale może to jest tylko takie wrażenie. Dobra, aha, podeszwa, patrzcie, jeszcze czat. Tak się prezentuje podeszwos, los podeszwos. I mierzymy. Dlaczego nie chodzę ogólnie w tych butach, wiecie, tak jak zawsze chodzę, sobie przechodzę tup, tup, tup do przodu i do tyłu, w tych pierwszych i w tych drugich, ponieważ w tych pierwszych ja totalnie <laughs> wiem, czego się spodziewać, a jeżeli chodzi o drugie, no to już w nich chodziłam, więc nie musiałam ich sprawdzać. Natomiast te mnie zastanawiają, bo ym, kurczę, jak ten y, właśnie mikroplast jest sztywniejszy, to one mi się trzymały na nodze, a te widzę, że tak są trochę luźniejsze. Są trochę luźniejsze, ale możliwe, że muszą się po prostu podgrzać od stopy i dostosować. Bardzo ładne są te kwiaty magnolii, które tutaj mamy z przodu. A jeżeli chodzi o kolor, to ja wiem, jednak bardziej mi się podoba ta różowa wersja, no ale trudno, myślę, że do czegoś, do czegoś będą. Także, ale jeżeli chodzi tutaj o samo to tworzywo, to ono jest niesamowicie przyjemne. Teraz tak na pierwsze założenie, a skoro fajne są te troszkę bardziej sztywne, ze sztywniejszego mikroplastu, to myślę, że te też będą się fajnie nosić, jeżeli po prostu będą się dobrze na nodze trzymać. Kurczę, jeszcze się przejdę, bo nie chcę, żeby było tak, że wiecie, że ja ym, po prostu trzymam palcami na przykład, bo taki jest odruch, nie? Że jak się ma za duże buty, to się tak podnosi palce do góry, żeby je przytrzymać i nie chcę, żeby była taka sytuacja, ale wydaje mi się, że może być ok. Jeszcze się przejdę, zniknę Wam na chwilę z kadru. Raczej się trzymają, raczej się trzymają, także pokażę Wam je jeszcze z każdej strony. Ładne są, ładne i zgrabne, powiedziałabym. Aczkolwiek znowu, jeżeli macie szerszą stopę, to one są tak wycięte, że z przodu y, nie do końca mogą dobrze na szerszej stopie y, wyglądać. Bo tutaj jest dosyć, aha, oczywiście pokazuję Wam, a nie ma w kamerze. Tutaj jest dosyć szeroko. Szeroko i głęboko wycięte. A jeżeli na przykład są szersze stopy, to fajniejsze są takie buty, które mają na przykład tutaj właśnie zabudowane, bo wtedy ukrywacie y, tą szerokość stopy. Ale generalnie, no, podobają mi się, fajne są. Idziemy dalej. Tak jak mówiłam, widziałyście te buty w ostatnim obuwniczym <laughs> mierzymy. No nie mogłam się powstrzymać i też już w nich chodziłam, ale chcę Wam po prostu pokazać. I to są buty Tamaris i miałam je wtedy w rozmiarze trzydzieści siedem i były za duże i zamówiłam sobie trzydziestki szóstki.
I są spoko, powiedziałabym. Mogłyby być dosłownie dwa milimetry większe, ale y, ja święcie jestem przekonana, że one się po prostu rozbiją i chodziłam w nich, one są też niesamowicie po prostu wygodne. Ym, tylko że niestety jeździłam w nich w aucie i wiecie co zrobiłam? Uchrzaniłam sobie od razu obcasy. Tak. Czyściłam je już, ale widzę, że będę to musiała na mokro zrobić. Jako że to jest sztuczny zamsz, no to mogę go po prostu umyć delikatnie, bo z naturalnym zamszem nie byłoby tak łatwo, ha, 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 więc doceniajmy sztuczny zamsz. Także widziałyście te buty ym, i zastanawiałyśmy się nad nimi w ostatnim filmie. A teraz Wam jeszcze pokażę, jak leżą te trzydziestki szóstki. Dobra, szybki rzut na taśmę pomarańczowych bucików. Wiecie co, jakie założyłam, to one <laughs> też są strasznie przyjemne. I ja mam problem z tym, że moja prawa stopa jest trochę większa i ten na lewej stopie jest idealny, a ten czuję tutaj i on mnie chyba nawet jak go założyłam, pamiętam, zaczął obcierać w tym miejscu, ale no właśnie, jest taki minimalny problemik z nimi, ale stwierdziłam, że koniecznie je zostawię, bo po prostu strasznie mi się podobają i zauważyłam też jedną rzecz, bo jak mi przyszły i je założyłam pierwszy raz, to właśnie wydawały mi się trochę ciasne. Założyłam skarpetki i tak siedziałam w nich, ja wiem, z pół godziny i zobaczyłam, że one się po prostu rozbiły, mimo że to nie jest naturalna skóra, że to jest sztuczne, więc stwierdziłam, że rozbiją się na pewno jeszcze i też z takim założeniem je zostawiałam. Są śliczne, one mi się strasznie, strasznie podobają. Podobne są z Vagabonda, ale nie są aż tak zgrabne. A z tych widziałam jeszcze, tylko nie wiem na której stronie, widziałam ym, w różowej wersji kolorystycznej, wiecie, taki różowy, ładny, sztuczny zamszyk, tylko kurczę, nie pamiętam gdzie. Ale jak znajdę, to spróbuję też Wam podlinkować. Moim zdaniem są świetne po prostu. Może akurat w tym zestawieniu z tymi kulotami <laughs> jeansowymi, bo dzisiaj mam kuloty jeansowe z C N A, no to nie jest jakieś, wiecie, super zestawienie, ale na przykład do mojego kombinezonu takiego w kwiaty z Medicina, który strasznie lubię z zeszłego roku, one się świetnie będą komponować, bo on ma właśnie takie elementy w takim pomarańczowym kolorze. Także dobra, te buciki już znamy, lubimy, idziemy dalej. I last but not least, O K B, letnie O K B, klapencjusze. I tutaj, z tego co pamiętam, o, one są w worku jeszcze. Tutaj jest taka rozmiarówka inna trochę, bo tu jest rozmiar trzydzieści siedem na trzydzieści osiem. A, i mają wieszaczek. Lubię te wieszaczki. <laughs> Patrzcie, to jest coś takiego. I widzicie? Tak się prezentuje. O, one się wydają neonowe w kamerze. One nie są aż tak neonowe, słuchajcie. One są takie zielonkawo, gruszkowo, coś tam, ale nie wydaje mi się, żeby one były aż tak neonowe jak w kamerze. A może ja tego nie widzę, może one są, no, ale nie, kur... no nie, no trochę są, ale nie są takie <laughs> świecące neonowe, może tak. No właśnie, i to są klapki w rozmiarze U S siedem na osiem i to jest europejski trzydzieści siedem na trzydzieści osiem. Właśnie jest taka podwójna rozmiarówka. Zauważyłam, że w niektórych ym, takich właśnie letnich klapkach często są te podwójne rozmiarówki. Przepraszam, nie wiem od czego to zależy. W każdym razie takie easy peasy klapeczki. E, I one też pachną, bo one wszystkie pachną jakimś cappuccino, kawą, czymś takim. Bardzo lubię ten zapach i wyglądają na zarąbiście wygodne, szczerze mówiąc. Tak, wyglądają na bardzo wygodne, ale czy będą dobre? Nie wiem. Podoba mi się, no popatrzcie, zresztą to jest podobnie jak przy tych klapach z Zary, taki X z przodu, nie? Z takich grubych pasów, tylko że tutaj to mamy wszystko ym, z tworzywa. Dobra, słuchajcie, bardzo chcę je założyć, bo one mi się wydają strasznie, strasznie przyjemne do noszenia. Mierzymy. O, ale one są chyba za luźne na mnie. Patrzcie, widzicie? Nie wiem, czy to widać, ale o tutaj, zwłaszcza na tym, że one są za luźne i moja stópka niestety robi tak <laughs> w nich. Są za luźne, za dużą tęgość mają, tak jakby. Ale zastanówmy się, bo wiecie, mi to na przykład nie przeszkadza, o ile mi nie spadają ze stopy, a takie klapy do człapania, no też nie muszą być idealnie dopasowane, chociaż patrzę teraz na długość wkładki i wydaje mi się, że jednak one są trochę na mnie za duże, ale trzydzieści sześć, no na pewno byłyby małe. To jest chyba nawet najmniejszy rozmiar. Kurczę, a takie wiązałam z nimi nadzieję, bo się wydają takie czadowo wygodne i one są wygodne, słuchajcie, jak ja teraz w nich chodzę. Będę w nich chodziła po domu i zobaczę, bo jak na przykład się trzymają na stopie fajnie, mimo tego luzu, to myślę, że mogłabym je prześmigiwać. A jak nie, to zostaną jako buciki po domu.
Wiecie co, ja postanowiłam od razu te buty przetestować, bo akurat wychodziłam, co prawda niedaleko, bo tylko do sklepu, ale stwierdziłam właśnie, że sobie je sprawdzę i właśnie wracam i okazuje się, że mimo, że one są takie luźniejsze, e, takie wiecie, nawet wkładkę mają trochę za dużą, to one są niesamowicie wygodne, bardzo fajne człapki, bardzo fajne tak wakacyjnie właśnie do pośmigania. Także teraz już kończę na serio. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!